Zastanawialiście się kiedyś nad kontrolowaniem gry? Ale nie kontrolowaniem gry przez was, a kontrolowaniem was przez grę? Zainspirowała mnie do tego INSIDE, gra twórców indie hitu poprzedniej generacji, czyli Limbo. Ta wyglądająca być może niepozornie produkcja, będąca platformówką stanowiącą wyzwanie w równym stopniu dla naszej zręczności co szarych komórek, jest jedną z najlepszych gier, w jakie grałem w życiu. To, co nie pozwoli mi o tej grze zapomnieć bardzo długo, to to, jak każdy z jej elementów wydaje się być zaprojektowany w taki sposób, aby współgrać z wymową całości dzieła Playdead. Jeśli nie chcecie przed zagraniem wiedzieć niczego więcej na temat INSIDE, do czego zresztą zachęcam, to chcę was ostrzec, że dalej znajdują się spoilery. Dotyczy to również takich gier jak The Last of Us, Spec Ops: The Line, The Walking Dead, Call of Duty Advanced Warfare, BioShock, Tomb Raider, Red Dead Redemption, Gone Home, Firewatch i Superhot. Ale wróćmy do środka. Gra w swojej podstawowej warstwie wydaje się dosyć intensywnie poruszać temat szeroko pojętej kontroli. Ta interpretacja może wydawać się dość oczywista, ale być może nie takie oczywiste jest to, jak wiele elementów gry do niej pasuje. Świat, który przychodzi nam zwiedzać, przypomina na początku państwo totalitarne, gdzie za pomocą rozmaitych narzędzi jedna grupa kontroluje inne. Również mechanika rozgrywki koresponduje bardzo dobrze z wymową całości. Jedna z pierwszych zagadek, jaką musimy rozwiązać, polega na poprowadzeniu grupy piskląt w taki sposób, aby utorowały one nam drogę do wyjścia. Wielokrotnie w trakcie gry za pomocą specjalnego urządzenia, a później nawet i bez niego, sterujemy innymi postaciami. Nawet konfrontacja z przeciwnikami polega na tym, że wykorzystując ich instynkt przeciwko nim samym, próbujemy ich kontrolować, zyskując czas potrzebny na ucieczkę. Przeciwnicy sami zresztą uzupełniają ogólną wymowę INSIDE, bo znajdziemy wśród nich zapewne poddane tresurze psy, zainfekowane pasożytami wywołującymi agresję świnie, czy żyjące pod wodą dziewczynki przywodzące na myśl syreny zwodzące marynarzy. Najbardziej wymowne jest jednak ukryte zakończenie, które wraz z takimi sekwencjami jak sterowanie innymi istotami, które z kolei sterują jeszcze innymi, skłania do refleksji i postawienia pytania, jaki właściwie układ zależności zachodzi pomiędzy grami a graczami. Kto kogo właściwie kontroluje? Granie to tak naprawdę programowanie nas przez deweloperów. Do wyuczonych przez lata typowych rozwiązań dla gier dorzucamy pokornie kolejne systemy i zasady interakcji, pozwalające w teorii wykorzystać je przeciwko samej grze. Jednak choć reguły wydają się być dla obu stron takie same, trudno nie oprzeć się wrażeniu, że nie wszyscy tutaj grają fair, bowiem czasami każdy nasz ruch, każda decyzja, a nawet myśl bywa nie tylko przez twórców przewidziana, ale też i dokładnie zaprojektowana, niczym kolejny poziom czy zagadka logiczna do rozwiązania.
Jeszcze zanim zaczniemy rozgrywkę, już wiadomo, kto kim pogrywa. Punktacje, tablice wyników, osiągnięcia czy obietnica wysokiego poziomu trudności drażnią się z naszą potrzebą rywalizacji. Bogato przyozdobiona znacznikami misji pobocznych i znajdziek mapa w Assassin's Creed to niemal kalendarz adwentowy dla graczy, dla których zaliczenie wszystkiego w grze jest jak gwiazdka. Skonstruowany na wzór mechanizmów uzależniających systemy lootu i grindu jak kiedyś w Destiny, to gwarancja, że wrócimy do gry po więcej rozgrywki. Zresztą twórcy nie próbują nawet tego ukryć, jaką rolę do odegrania mamy w ich spektaklu. Abyśmy przypadkiem nie chcieli zbytnio improwizować, dostajemy bardzo często po prostu spis czynności, które mamy do wykonania, aby zaliczyć konkretne zadanie. Posłusznie więc, wypełniając rozkazy, biegniemy według wskazówek do kolejnego podświetlonego interaktywnego elementu, którego użycie czasem jest fabularnie uzasadnione i rozumiemy intencje i motywację bohatera, a czasami mamy po prostu wykonać czynność i nie zadawać pytań. Na niesubordynowanych graczy czekają takie narzędzia motywujące jak niekończąca się fala respawnujących się wrogów, krzyki poganiających NPC-ów, niewidzialne ściany, zbyt silni wrogowie czy groźba niezaliczenia misji, które szybko nauczą nas wychylać gałki pada w jedynym słusznym kierunku. Każdy budowniczy Matrixa jednak wie, że najlepszą kontrolą jest iluzja wyboru. Dostajemy więc do zabawy wybiegi dla graczy w postaci hubów czy poziomów z wieloma odnogami, które jednak zaprojektowane są tak, że dziwnym trafem często wyczuwamy, która ścieżka pchnie nas ku kolejnej lokacji, a która prowadzi wprost do znajdźki. Na turystów chcących w złudnym poczuciu wolności na własną rękę zwiedzać tak zwane otwarte światy, czekają odpowiednie atrakcje ustawione w środowisku tak precyzyjnie, jak podczas ściśle kontrolowanej wycieczki po Korei Północnej. A wiecie, czego pragnie każdy system totalitarny, kiedy już przejmie władzę nad naszym zachowaniem? Dostępu do naszych myśli i uczuć. Gry bardzo chętnie czerpią z dorobku starszych mózg przy budowaniu nastroju czy wyprowadzaniu nas w pole. Wiedzą, jak wywołać strach, czy odwrócić naszą uwagę, aby zaskoczyć jakimś twistem fabularnym czy nową mechaniką. Dorobiły się zresztą własnych kluczy interpretacyjnych czy motywów. Zaczynają też coraz częściej ogrywać nas, wykorzystując programowane na nas przez lata nawyki. Upodobały to sobie zwłaszcza przygodówki środowiskowe, popularnie zwane symulatorami chodzenia. Gone Home czy Firewatch przebiegle wykorzystują napięcie i mechaniki zazwyczaj towarzyszące thrillerom czy horrorom, aby zaskoczyć zupełnie inną treścią. Niektóre tytuły chętnie do manipulacji się przyznają. Czasem po prostu po to, aby nas bawić, jak Call of Juarez Gunslinger, czasem tworząc z tego jeden z tematów przewodnich, jak słynny BioShock, a czasem kreatywnie i inspirująco zahaczając o pytania filozoficzne jak Stanley Parable. Zupełnie nowe terytorium w tej dziedzinie wyznaczył tegoroczny Superhot, który nie dość, że otwarcie mówi, że nami steruje, to przewrotnie robi to nie tylko w grze, ale i poza nią w realnym życiu. W tym kontekście Pokémon Go służył w okresie swojej popularności właściwie jak duży pilot do sterowania tłumem. Prawdziwi mistrzowie marionetek potrafią jednak tak sterować naszymi odczuciami, że podejmujemy pewne działania albo decyzje, nie mając nawet świadomości, że mieliśmy jakikolwiek wybór. Zwróćcie uwagę, jak twórcy The Walking Dead w pierwszym odcinku Próbują wpłynąć na podjęcie przez nas niby instynktownie decyzji o tym, kogo ratować w scenie ataku zombie. Dzięki poprzedzającym wybór rozmowom dowiadujemy się, kogo wiedza o naszej przeszłości może nam zaszkodzić w budowaniu relacji z grupą, a kogo w naszej ocenie określone wady czynią mniej przydatnym dla grupy. Ten trudny i intuicyjny wybór może się więc u niektórych graczy okazać nieświadomą, ale jednak chłodną kalkulacją. Chcąc namacalnie przedstawić szaleństwo wojny, autorzy Spec Ops The Line po wcześniejszym podbiciu napięcia i zagęszczeniu atmosfery osaczenia wypuszczają uzbrojonego po zęby gracza naprzeciw wrogiego, ale jedynie krzyczącego i rzucającego kamieniami tłumu cywilów. Wielu zanim ochłonie i zorientuje się, że można oddać strzały ostrzegawcze, będzie już miało na sumieniu kilka wirtualnych bytów. Podobny zabieg zastosowało studio Naughty Dog w finale The Last of Us, dorzucając do zestawu emocji mających nami sterować strach o ukochaną przez bohatera osobę oraz wściekłość spowodowaną bardzo intensywnym fragmentem rozgrywki dziejącym się tuż przed wpadnięciem na salę operacyjną. Efekt tej mieszanki na własnej oteksturowanej skórze najbardziej mogą odczuć pomagające w zabiegu osoby, które często żegnają się z życiem, choć gra wcale nie wymaga tego od gracza. A jak to robi INSIDE? Skąd wiadomo co, gdzie i jak, skoro nie ma żadnego wprowadzenia fabularnego, żadnego tutoriala dotyczącego sterowania, ani nawet zaznaczonego celu, do którego dążymy? Poza standardowymi dla konwencji platformówek mechanikami, INSIDE posługuje się motywacją dość rzadko spotykaną w grach, a mianowicie nadzieją. Oczywiście, każdy z nas odbiera to trochę inaczej, ale odnoszę wrażenie, że gry w pchaniu nas naprzód posługują się raczej motywami potrzeby konfrontacji, na przykład w akcie zemsty, albo strachem przed czymś lub przed kimś, tudzież na przykład potrzebą eksploracji, odkrywania czegoś nowego. Tymczasem nadzieja jako motor napędowy naszych działań wydaje się na tyle rzadkim zabiegiem, że kiedy pojawia się na przykład w scenie powrotu do rodziny w Red Dead Redemption, czy podczas próby dotarcia na wieżę radiową w Tomb Raiderze, pozwala nam zapamiętać tę sekwencję na długo. A jak przemycić nadzieję do pełnego mroku świata INSIDE? Oczywiście światłem. Zwróćcie uwagę, jak często w tej grze, w odróżnieniu od na przykład Limbo, biegniemy w stronę światła. Czy jest to wstające powoli słońce na horyzoncie, czy też po prostu duża smuga zachęcająca nas do przejścia przez kolejne drzwi. W moim przypadku grze ciągle udawało się stwarzać wrażenie, że tuż za rogiem, tuż za murem, za następną przeszkodą czeka mnie coś lepszego, upragniona ucieczka od tego strasznego świata. Było to na tyle sugestywne, że kiedy prawie pod sam koniec gry gra zaczęła sugerować, że oczekuje od nas poddania się, a skrócenia naszych mąk, chodzi mi o scenę z piecem, ja nie mogłem tego przyjąć do świadomości i w akcie desperacji zacząłem biec w drugą stronę, gdzie znalazłem rozwiązanie z tej, wydawałoby się, beznadziejnej sytuacji. Uległem też temu uczuciu w samym finale, kiedy wydaje się, że całe otoczenie kibicuje i pomaga nam w naszych staraniach, podczas gdy tak naprawdę po raz kolejny dajemy sobą pogrywać. A kiedy docieramy do końca wędrówki, nagle może przyjść refleksja, że chyba nie tego oczekiwaliśmy. Że chyba fajniejsze od tej wolności bez celu jest mniej lub bardziej kontrolowany bieg przez zaprojektowane specjalnie dla nas poziomy. Bo o to chyba chodzi w grach. Dajemy im się rozgrywać po to, aby tworzyły one w niezauważalny sposób iluzję tego, że to my panujemy nad sytuacją i to my mamy mnogość wyboru.
Tylko to prowadzi do takiej myśli, że przynajmniej w kontekście gier bardziej wolimy być cypherami niż Neo z Matrixa. No i pytanie, czy tylko w tym kontekście?